Igor! Franuś?
No ale to co, ale jest jakaś szansa, że ten kręcz jej to minie?
A tam.
No na pewno minie. Samo nie przejdzie.
A, no?
Ale generalnie jest to taka, takie coś, z czego się wyrasta, tak?
No Igor nie?
Nie zawsze.
Wyćwiczyć można.
Nie zawsze.
Nieraz operacja jest, przecina się to.
No aha, to to.
Jeżeli wiadomo, że to jest przy mięśniu, ale na przykład myśmy mieli USG szyi, to lekarka powiedziała, że nie ma tam kręczu.
No, już musimy wyłączyć, wiesz, bo się zepsuje.
Aha.
Bo się zepsuje. No.
A poszliśmy do ortopedy, pomacał i mówi, tam jest mały, mały kręcz. No i teraz co? A wziąłeś, a zrobiłam rentgen, yy, wszystko w kręgach dobrze. A ten powiedział osteopata, że kręgi musi uwolnić.
Ja, bo to każdy co
Już musimy
O.
innego będzie gadał, wiecie, no.
wyłączyć, widzisz?
To jest masakra po prostu.
Franusiu. Igorek wyłączył, teraz możesz włączać. A bo to jest tak skurzony telewizor, to wycierałam dzisiaj.
Ty pa, po, ty widziałeś to? On ciągle otwiera, zamyka, otwiera, zamyka.
Mhm, bo dzisiaj to odkrył, bo to
O, no.
Nauczył się, mój się nauczył, jak z nim gotuję, siedzi na blacie, to się
przez całe tygodnie nie wiedział, że tam jest przycisk.
Jej!
nauczył odkręcać kurek z wodą.
Mhm. Zakręcać też?
Nie.
Ale to ci powiem, to już jest
Nie
Masz,
trudna czynność
pamiętam
Marysia.
manualna.
Ja zawsze, ja, może tak, ja zawsze zakręcam, bo mnie denerwuje, że on to odkręca i cały się moczy, nie?
Mhm.
Poza tym boję się, że mi, wiesz, wjedzie do zlewozmywaka
Masz?
Mhm.
i zleci, wiesz.
Ja ci dam twoje, chodź.
Nie, to już trzeba użyć wyobraźni, co się może stać.
Teraz jest taki moment, że one, oni codziennie się czegoś uczą, nie?
Mhm.
To widać potem.
Asiu, a dałabyś trochę wrzątku? Tam to, to spadnie ci zaś.
Mhm.
To nie jest twoja herbatka, wiesz? Ty zostaniesz zaraz.
No, wrzątek tutaj w tym termosie.
Na razie pilota.
Bo to, to jest ugotowane o trzeciej wlane.
Idź do taty, tata ci rękawek poprawi, Franek.
No, nie.
Ci tak zawsze uderzy, on taki zaskoczy i pójdzie.
Nie no, ale karnacja polary, nie?
Ale to nie jest jeszcze do końca powiedziane, zobaczymy pierwsze lato. No niestety na razie, no. Póki co na razie jest jasno. Będę się tam na czerwono całkiem nie opalał, bo to będzie biedne, bo będziemy musieli go smarować od góry do dołu, wiesz. I w koszulkach, ja, i w, nawet blokerem, wiesz, bo to na początku taka skórka młoda, wiesz.
Trzydziestką, trzydziestką szóstką.
Igor się na pewno będzie na czerwono opalał.
I ten, i... Yy, no i zawsze w tych koszulkach potem trzeba te dzieci, nie?
Ale patrzcie, to też tak jest, jak dziecko jest rude, jak jest małe, to nie jest powiedziane, że będzie zawsze
No Marysia.
No, dokładnie.
rude. Tak samo na odwrót jest, no.
A poza tym rudy jest teraz modny, co się w ogóle przejmujecie. A z tyłu to on już prawie
A rude to jest taki temperamentny.
Ale Igorowi bardzo się zmieniły, nie?
nie ma.
Przecież on miał takie marchewa.
Że on miał bardziej płomienny.
Łukasz, my znamy rudego jednego, nie? Taki temperamentny jest, że...
Strasznie.
Przecież on był taki, on był
Marysia!
Gorący taki.
pomarańczowy, a teraz już nie jest.
Mania!
Nie!
Chcesz herbatki?
A z tyłu w ogóle ma przecież już te włosy inne.
Tu gdzie mu się wytarło, ma takie białe pod światłem.
Mm.
Ma i takie blond.
Igorku, już nie będziesz miał zabawki za chwilkę.
Tak.
Tatuś przykleił.
Za chwilę będzie zabawka z dziurą. Jak on to wyciąga.
Ja. I wkłada.
No.
A on mówi, co ona chce?
Nagraj ich.
Ja, a to są takie pierwsze momenty, już jej nie rozumiem. Już nie rozumiem kobiety.
Franek mówi, co, o co chodzi?
I tak przez całe życie będzie.
Igorek.
Ona coś chce, Igor nie wie co.
No.
W ogóle Igor się przede wszystkim nie zajmuje już.
Nie będzie znała przepisów prawa, nie będzie znała ustawy
Znalazł sobie już inne hobby, nie?
Teraz będzie biżuterię od matki
o usługach detektywistycznych.
Tak.
wyciągał, taką co u
Ja?
Marysiu!
chodzi, nie?
Łamała po prostu prawo.
Korale, bransoletki kiedyś
Marysiu!
Cztery
może
Marysia!
Byłeś na tym obozie teraz przez, przez ferie?
Szukają Jana Lisewskiego, polskiego kitesurfera, który wczoraj zaginął na Morzu Czerwonym.
Marysia, idź tam do chłopaków, ty.
Urządzenie nawigacyjno-nadawcze, jakim dysponuje Polak, wysyła od pewnego
Okazało, że nie ma chętnych, wiesz?
Igor, ty
czasu
Ale
będziesz mieć
sprzeczne
powiedziałem, że, że, wak-
w jak stępień.
komunikaty. Niedawno otrzymaliśmy sygnał
że wakacje się znajdą.
Chodź tu.
mówiący, że wszystko jest w porządku, ale po nim nadeszła kolejna prośba o pomoc.
Bo tam ta liga w miarę idzie teraz, nie?
Takie informacje podaje polski konsul w Rijadzie.
Coś tam się dzieje. Tak jak ci mówiłem, no.
Igor Kaczmarczyk powiedział w TVN24, że jedzie do portu, gdzie oczekiwano kitesurfer.
Ostatnio dali ciała, to nas przejechali strasznie. Tu żeśmy z Jaworzny wygrali, pojechaliśmy tam i
No coś
Tak?
nas prali jak kortowników.
Którą Marysiu? Tu od Franusia
Jakiś tam
A u nas żeśmy ich
klocek.
klientki, co robiła,
normalnie zlali, nie? Drużynę dużo, dużo lepszą
Taki klocek jest od
robię skończyła.
od nas.
Franusia,
A tam
Też się czasami
wiesz?
oni nie grali nic.
coś wybiera, wiesz,
A zobacz tu pisia, patrz.
No i
jakiś fajnie z nią mam.
Na godzinie
Trzy złote.
ostatnio była wielka afera, bo z lekcji uciekli.
17 służby ratownicze odebrały pierwszy sygnał SOS.
Za, za sztukę?
Kolejne dwa
Tak.
Zaczęli wiesz, się zachowywać
niedługo po
Zawsze?
jak, jak, jak
20.55.
Nie, nie, zależy od jakoś jak wyceniają też.
bohaterowie, nie wiadomo czego. Trzeba ich było trochę opierdzielić, potemperować, no i
No? No?
Ty,
To jest od
zobaczymy, czy coś to pochodzą.
zależy co, nie?
Franusia.
Ale ja wiem, że tak drogo nie jest, bo te niektórzy ma te
No ale...
Ojej.
naprawdę 15 zł za koszulę albo te, naprawdę przesadzają.
Ale jakoś to się kręci, na pewno w wakacje pojadę, nie? Tylko jeszcze nie wiem gdzie. Bo nie wiem, czy nie bym chcieli znowu do Mierzęcina pojechać.
Mhm.
No, ale myślę, czy to nawet ze względu na to, żeby, żeby ich zaś ograć, nie?
Igor!
Przed ligą.
Igorku!
Bo jak teraz będzie kasa, to znowu będziemy grali, a to jest, no, to jest ważna rzecz.
O Boże, jaki szpik. Mariusz, daj no, a czekaj.
No poza tym, wiesz, dla nas, nie?
Jak ci mu jeszcze ten katar, ja?
To jest też fajna, fajna odskocznia.
Wiesz co, on w sumie jak, jak mu odciągam, on nie ma, ale jak kicha, to ma taki katar.
A u nas też ma jakieś szpiki, bo tam coś tam mu leci.
Kobiety z innych regionów Federacji Rosyjskiej przerzucono
Jak się, uśm- jak się upłacze.
To masz więcej ile godzin? 10?
Tutaj, patrz Marysia, patrz.
Znaczy tą klasą mam 7, ale jeszcze mam trzy takie inne poza lekcyjne, więc w sumie mam 10 godzin.
Tu nie ciepło, kurde, muszę, no dobra.
A z nimi mam w poniedziałek o 6.30, we wtorek o 6.30, uwaga!
Ja. Ło! Tata zajęty.
Kto to tu przyszedł?
Nic się nie stało przecież.
Nie, nikt nie płacze.
Może ja ci ściągnę te gacie?
No, jak rajtuzy ma.
Ściągnąć mu. Ale ma, bo specjalnie mu ubrałam takie, żeby mu ściągnąć.
Zaraz y, może sałateczkę zapodam, co?
No.
Pokażesz kółek?
Ja, Marysia uciekła, tak? Uciekła, poszła.
To ciasto dam tam. Albo tu na komodę dam ciasto.